A gdy mówimy o świętach, o Wigilii, o świętowaniu, to czy wyobrażasz sobie świętowanie bez śpiewu, bez pieśni, bez wspólnego dobierania tonu i harmonii, bez kolędowania? Nie wiem, z czego ty kolędujesz w domu, bo w moim domu była kantyczka. Z kantyczki się kolędowało, tam były bardzo, bardzo stare kolendy. Kantyczka teraz jest u mojej córki i u moich wnuczek, ale ja wszystkie te kolendy pamiętam. O Herodzie Okrutniku i różne inne niezwykłe, których dziś się być może już nie śpiewa. Ważne jest jednak, żeby śpiewać w rodzinie, żeby śpiewać za stołem, żeby śpiewać też na trzeźwo, żeby w ogóle śpiewać, bo to jest świętowanie. Jak można świętować bez śpiewu? Jak można świętować bez kwiatów? Jak można świętować bez pięknego zapachu? Jak można świętować bez pięknych, smakowitych potraw? Przecież my to wszystko umiemy. Tylko troszkę zapomnieliśmy, bo nas wyręczają telewizorami, nagraniami, celebrytami. A celebra świętowaniu nie jest równa, bo celebra jest na pokaz, a świętowanie jest z duszy serca, czego Tobie i sobie życzę.